Wystarczająco dużo jest we mnie odwagi, żeby kochać śmierć. W dzieciństwie jeździłem na jej grzbiecie. Widziałem zwisające na patio paprocie drzewo życia. Widziałem, jak przychodzi do mnie światło księżyca i koi mnie. To dzięki śmierci jestem w Szuaimie, w odmiennym stanie egzystencji, w innej formie trwania, oswajania wspomnień siebie samego i tego innego, co go dobrze znam. Kostka i kubek wykrakały klęskę mojego ciała w tunelu cieni, białą muzykę ciała, kantyczkę uśpioną w głębokości studni. To ona wzburzyła przeogromną falę, która pieśniami i muzyką odwieczną zakryła moją ptasią naturę, moją duszę nocnego orła. Cudzoziemko, na nowo ujrzałem życie. Po tej podróży bezlitosnej, po tymczasowym przejściu przez domenę snu. Muzyka magicznej kostki dobiegła mnie niczym brzmienie wód. Zanim osypały się liście z drzew, zanim wiatr gwiazdami inny wyrysował zegar, byłem w Szuaimie ogołocony z dawnych łachów, nagi, z otwartymi oczami, oddany bierności i zmienności nieustającej w dolinie smutku.